Cześć, po krótkiej przerwie wracam znowu i z, to z nową serią. Nie wiem, czy wiecie, ale mówiłam tam, że będzie nowa seria i to nie zniszcz ten dziennik, nie to nie książka, więc co to może być? To jest to nie książka, tak, to nie książka, to jest książka pod tytułem. No właśnie, a pod jakim tytułem? Jak mamy, jak widzimy na pierwszej stronie, pisz nam, wpisz swój tytuł i tutaj wpisujemy wymyślony przez nas tytuł do tej książki i autor, wpisujemy swoje imię, czy tam jakiś może podpis i z tyłu mamy, może nie będę całego czytała, ale tam ze dwa zdania, czy to jest dziwna książka, bo nie potrzebuje Wi-Fi do działania. Sam nadajesz jej tytuł, sam jesteś bohaterem tej książki. Tylko od ciebie zależy, czy będzie prawdziwym, a czy będziesz prawdziwym artystą. Dobra. Dalej nie będę czytała, jeżeli ktoś chce przy-, przeczytać, to może przystopować i przeczytać. I mamy tutaj, to jest polska wersja i ona jest inspirowana z to nie książką Zniszcz ten dziennik, ale nie napisała ją Kerry Smith, lecz Robert Trajanowski. I to jest wy-, wydawnictwo Kaktus, Kaktus, no Kaktus. I mamy tutaj narysuj autora tej książki, czyli tego Roberta Trajanowskiego. I książka jest bardzo fajna, znaczy, no nie wiem, zobaczymy ją, jak wygląda. I ja już tutaj zrobiłam właśnie jedno zadanie i to zadanie jest z klawiszami. Więc wymyśl nowe klawisze. I te klawisze odgapiłam od Kichi T V, ponieważ bardzo lubię Cię oglądać i bardzo fajne masz pomysły do zrobienia różnych tam rzeczy, a zwłaszcza to mi się spodobało, więc zobaczyłam, pomalowałam tak samo i są napisy te same, więc to wygląda tak. Wymyśl nowe klawisze, więc <laughs> takie no, nowe, nowe, no niespodziewane. Więc przejdźmy do zadań. Nie mam wybranego zadania, ale no ale dobra, więc może jakieś wylosuję, ale jak mi się jakieś zadanie nie spodoba, to go po prostu nie zrobię. I to zadanie, które mi się nie spodoba, to jest takie zadanie, że trzeba gdzieś iść, coś kupić albo wyjść chyba na pole, więc coś takiego. No dobra, więc losujemy. No patrzę, lepiej nie patrzeć, bo to co to za los. Dobra, wytnij i zawieź na klamce od sali przed lekcją. Uwaga, nie wchodzić. Eksperyment grozi wybuchu. Po pierwsze, no to jest takie troszkę związane ze szkołą i no, no to nie będę chodziła przecież z kamerą do szkoły, żeby to nakręcić. Dobra, jeszcze jedno. Fafik ma pchły. Drap, drap. Pozbądź się pcheł.
Nie wiem, co tu trzeba robić z tymi nożyczkami, a więc zaraz do Was wracam z jakimś zadaniem. Tytułu jeszcze nie mam, ale jeżeli wiem, że zbyt dużo osób tego nie ogląda, ale jeżeli macie jakieś pomysły na tytuł, to piszcie w komentarzach, ja wybiorę albo tam od jakichś moich koleżanek, albo od kuzynki, od kogo innego, więc zapomniałam oczywiście, że trzeba się zalogować najpierw do tej książki, więc imię, nazwisko, hasło i zalogować się. Dobra, więc zaczynajmy. No dobra, więc napiszę swoje imię. Myślę, że dobrze to widać. Nazwiska nie chcę pokazywać, ale można się co domyślić do nazwiska. I teraz zrobię jakieś hasło. W sumie hasła to ja wam nie powiem. Ale jakieś takie kwadraciki coś narysuję. Znaczy to jest, to jest hasło zaznaczone takimi właśnie gwiazdeczkami. No, teraz lepiej widać. Więc hasło już jest dopisane do końca. Wiem, że ta gwiazdka nie za bardzo wyszła, ale spróbuję ją dopracować, żeby była podobna do pozostałych. No inaczej się nie da dopracować, ale myślę, że jest ok. Więc, te, więc teraz zapamiętaj hasło. Troszkę, no, jak widać, ta jest nieco większa od innych, ale to nieważne. Hasło może wam podam, jak mi się już ta książka całkowicie skończy. Na razie wam nie podam. I teraz wystarczy się ino zalogować. Zaloguj się do książki. Oczywiście jak wpiszę tutaj swoje nazwisko, to wtedy będę mogła to kliknąć. Więc no już mogę się zalogować. Jeszcze to troszkę pomaluję. To, ale to już zobaczycie w kolejnym odcinku. Skoro jesteśmy zalogowani do książki, możemy wybrać jakieś zadanie. No dobra, więc spróbuję jakieś wylosować. Przewij kabel od swojej... Przerwij, przepraszam, przerwij kabel od swojej myszki. Nic nie rozumiem. Oczywiście zrobię dwa jeszcze zadania, bo będę robiła trzy. Nie wiem, czy to są dwa zadania, czy to jest jedno, ale to jest nieco inny temat, więc uznam za to. Cofnij tę stronę. Chyba myślę, że ją trzeba coś takiego z tym zrobić. Więc jest drugie zadanie. I ostatnie takie zadanie, które, w którym się mniej pisze, to zamknij tę stronę krzyżykiem. No i nie ma, ja nie wiem, czy to trzeba wyrwać, nie wiem, co z tym zrobić, ale ja tego nie wyrwię, bo chcę zrobić to zadanie.
Jeszcze kiedyś tam, ale że dwa zadania były takie, no nie do pisania, więc zrobię plus jeszcze jedno takie gratis zadanie. A więc mamy zadanie: połóż książkę na głowie, wędruj z nią po domu. Ćwicz równowagę, więc zapraszam. Chociaż wiem, że to nie jest takie pisemne, mówiłam, że coś z pisaniem nagram, teraz będzie zadanie, znaczy, ale teraz jest inne, bo mi się bardzo spodobało. Dobra, myślę, że dobrze, bo jestem niestety sama w domu, nie mam, żeby mi ktoś pomógł z nagraniem. Więc zróbmy to zadanie, tak jak tutaj mieliśmy: połóż książkę na głowie, wędruj z nią po domu. Ćwicz równowagę, więc spróbuję. Myślę, że jest dobrze ustawiona kamera. I najpierw stanę, pójdę gdzieś tam pod kąt. Myślę, że teraz mnie widać. Dobra, ćwiczę. Jeszcze nie spadła. No teraz już spadła? Spadła? Kurczę. To jest też takie łatwe. Dobra, jeszcze raz, jak przejdę stąd, dotąd i dotąd, to jest super, to już wtedy skończyłabym jakby to zadanie. Znaczy dla mnie jest skończone. O kurczę. Dobra, może dam w tą stronę, może będzie lepiej. Chociaż nie wiem, czy to coś da. O, jest. Jej, przeszłam. Spróbuję jeszcze przejść w tą stronę. Wiedziałam, myślałam, że to coś pomoże. Dobra, teraz spróbuję bez rąk. Dobra, więc można by powiedzieć, że przeszłam już z tą książką pod tytułem i jakbym miała to ocenić, to Książka jest bardzo fajna, ponieważ sami możemy nadać jej tytuł. Yy, tak jak ze Zniszcz ten dziennik, to nie książka, mi się już tam był nadany tytuł. To nie książka, znaczy to też jest książka pod tytułem, tylko to jest jakby od wydawnictwa tytuł, ale my sobie nadajemy do tej jakby małej książki ten tytuł. No niektóre zadania są troszkę takie z wycinaniem i kolorowaniem, bo tu mamy wytnij usta, wstaw swoje usta, nagraj film, jak mówisz, wrzuć na Facebooka i YouTube. Tutaj mamy to samo, tylko że dla chłopaka. Tutaj mamy jakieś, o, no nie wiem, czy coś było widać, a tutaj mamy coś, coś dziwnego. Narysuj, co masz w nosie. No więc, albo niektóre przeciąć wirus. To też, też nie jest takie o. Odetnij się od wirusa. Troszkę to bez sensu. E, lub też mamy coś tam. Ścisz tę kartkę. Jak to mam zrobić? Jak mam ściszyć tę kartkę? E, lub też było takie zadanie, żeby coś tam powiesić e, na drzwiach od sali. To, to, to też jest troszkę głupie. Albo dać pani usprawiedliwienie, że mnie zombie ugryzło. O, tu jest to. To jest troszkę bez sensu, ale jak ta książka mi się podoba, mogę powiedzieć, że zadania mi się podobają, są fajne. Jak czytałam, to ta, ta książka ma dwieście ileś, tam dwadzieścia jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie, ale jakby coś, to mi się ta książka podoba. I myślę, że Wam się ta seria spodoba. I będzie Zniszcz ten dziennik, to nie książka, ale za niedługo i książka pod tytułem. No niech będzie, że w niedzielę, bo w czwartek mamy gumki, w piątek mamy Zniszcz ten dziennik, w sobotę to nie książkę, no to niech w niedzielę będzie książka pod tytułem. Ale że dzisiaj jest środa, to jest nieważne, zresztą ja ją dostałam na moje wczesne urodziny, bo ja mam urodziny dwudziestego kwietnia. Nie powiem Wam, którego roku, bo to nie jest takie najważniejsze, ale mm, mówiłam, dzisiaj jest piętnasty, no i tam dostałam właśnie tą książkę i jeszcze dwa inne prezenty. Trzy nawet, więc zapraszam do oglądania moich reszty filmów, a ja się z Wami żegnam.